Cześć, witam Was bardzo serdecznie w porannym unboxingu, naprawdę dopiero wstałem, w porannym unboxingu Samsunga Galaxy Nexus. Tak więc pudełko oczywiście stylowe, jak przystało na jeden z flagowych modeli Samsunga. Oczywiście telefon sygnowany logiem Google, jak każdy Nexus. Tak wygląda telefon. Jest naprawdę masakrycznie cienki. Ok, tak więc co dalej? Pod telefonem folie, które firma już zdjęła. Instrukcja obsługi. Jakieś gwarancje czy jakieś inne papierki. Kabel, kabel U S B do ładowania telefonu. Tutaj słuchawki. No i gniazdo ładowarki. Gniazdo. Po prostu ładowarka. Dostałem również drugi telefon. Jest to Samsung Solid B dwa siedem jeden zero. Ten już zaklejony fabrycznie. Tak więc trzeba będzie to odkleić. Ogólnie z Nexusa jestem zadowolony. Miałem pierwotnie dostać inny telefon. Nie umiem odklejać naklejek, tak. Co za sierota ze mnie. Poczekajcie chwilę. Okej, po prostu otworzyłem to nożem. Tak więc na sam początek instrukcja obsługi. Sam telefon. Jest to jeszcze wyższy model niż testowałem ostatnio. Jest naprawdę solidny. Ładowareczka. Słuchawki. I ogromna bateria. O, nie taka ogromna. tysiąc trzysta miliamperogodzin. Ten będzie trzymał krócej, czyli coś pod spodem jest? Nie ma. Tak więc to tyle. Dostałem dwa telefony i dla tych dwóch telefonów zrobię niebawem dwie osobne recenzje. Tak więc Samsung Galaxy Nexus i Samsung Solid. Jaka fajna różnica. No dobra, tak więc trzymajcie się.